Polecić na rozciągnięcie?
No można sobie <clears throat> głównie całych pleców, to że luźniej łapki, schodzisz sobie tutaj albo klękasz, jak sobie schodzisz i tutaj całe plecy. I też się wyginasz i się tam rozciągasz. To jak zwłaszcza jak robisz górę.
To w krajach azjatyckich najczęściej.
Albo ścianę też. Tu, nie? Też całe plecy się dobrze rozciąga.
Słuchajcie, drugą metodą taką rozciągania jest ktoś się położy na podłodze. Może trochę bardziej bolesna i często, ale na plecach, na brzuchu, na brzuchu.
Ludzie na Adidasa. Czarne piwo.
Często jak ktoś ma problem z asymetrią bioder, może nastąpić takie spięcie pośladków. Kładź się całkowicie na podłodze. To będzie wyczuwalne takie typowe napięcie mniej więcej w tym miejscu pośladków. Tu, no. Czyli wtedy wjeżdżamy łokciem, rozmasowujemy gościa. Jest to chwilę bolesne, 30 sekund, konkretny ciężar, nawet takiego gościa jak ja. Chwilę poboli, ale seria.
Czujesz się jak po tajskim masażu, co? Z łokciem.
Słuchajcie, to są takie doraźne metody, które pozwolą wam zrobić parę następnych serii normalnie, nie? Bo to jak to tak zerknie, nie wiem, czy was spięło kiedyś tak na treningu.
Spiął.
No i nie ma treningu, nie? No ale potrenowałbyś jeszcze, nie? No i ta, no to koszmar, nie?
Zazwyczaj jest cały dzień jeszcze później spaprany, bo to...
A to faktycznie, że to ci przychodzi w obrót. Totalnie. Robisz normalnie serię bez żadnego bólu. I praktycznie on może później powrócić nawet, nie? Bo to spięcie z różnych sytuacji się wywodzi. Zła rozgrzewka, wymiana temperatur na siłce. No, przyczyn jest wiele, nie? Kolegę prosicie, on wyczuje, bo to jest takie typowe napięcie, że tu nie trzeba być jakimś znawcą, po prostu to jest tak twarde miejsce, że utrafić nie, jakby nie kombinował, krzywdy wam nie zrobi. Chyba że tajkę macie z sobą, to będzie po was chodzić, nie? Dobra. Trzy najważniejsze. Później ćwiczenie tego typu z wąskim uchwytem. Są inne maszyny tutaj takie? Może być. Lepszy by był uchwyt taki równoległy. Tego typu. Nie wiem, czy tutaj są jakieś maszyny takie z takim uchwytem w zakładzie?
Nie, głównie na górze gdzieś jest
Pamiętam, że nie będę patrzeć na tak wezmę sobie
Czy wymieniacie je? No ale wiecie, o co chodzi.
Nie? I ktoś jeszcze.
Czyli ten chwyt tak wyciągamy mniej więcej do tej pozycji tu. Akurat w tym ćwiczeniu pozycja tułowia jest najwyższa, bo tu zaciągamy ręce korzystnie, czyli najbliżej możemy je przyciągnąć, automatycznie możemy wyżej się podciągnąć, automatycznie możemy większy ciężar zarzucić, nie? Przy tych ciężarach, przy tych ćwiczeniach pod chwytem też się bierze duże ciężary. Ja polecam używać haków i albo pasków, który co komu bardziej pasuje.
Bo ciężary można wziąć o 20-30% większe. Nie? A po co się męczyć, jak dociągnąć można więcej, nie? Dobra, muszę się męczyć, bo się zmieniło trening. Jakieś